Gdy zaczynasz wykształcać zdrowy nawyk, warto postawić na małe kroki, aby uniknąć przytłoczenia. Ale by iść naprzód, trzeba rozbudowywać i rozwijać swoją rutynę. Możesz to zrobić na trzy sposoby. Po pierwsze, możesz zwiększyć ilość, zmienić charakter nawyku lub dodać nowy. Na przykład, jeśli robiłeś 8 ćwiczeń podczas treningu, dodaj dziewiąte. Jeśli dotąd w myślach nazywałeś emocje, jakie się w tobie pojawiają, zobacz, jak odczuwasz je w ciele. Jeśli zabierałeś do pracy zdrowe drugie śniadanie, dodaj teraz pożywne obiady. Po drugie, szukaj dróg na skróty, czyli ludzi, którzy są swego rodzaju ekspertami w danej dziedzinie. Czasami, by ruszyć z czymś do przodu, potrzebujemy konkretnej wiedzy. To może być coach, trener, ale i ktoś bliski. Zadaj sobie pytanie, kto z osób, które znam, jest w tym dobry? Jak mogę do niego dotrzeć? Wreszcie rozwijać nawyki można poprzez challenge, czyli na przykład zapisanie się i trenowanie do maratonu, czytanie 30 minut dziennie przez 90 dni, zdrowe gotowanie przez 30 dni i tak dalej. W przypadku challenge'y wytrwać w nawyku pomaga fakt, że inni nas widzą, jest jakiś deadline, zainwestowaliśmy w cel czas, emocje i pieniądze. Idealne wyzwanie wystawi na próbę twoje granice, ale zwróci się z nawiązką w postaci wielkiej satysfakcji z osiągnięcia celu, a czasem i nagród rzeczowych, takich jak medal.